Dzień dobry, chciałybyśmy dzisiaj opowiedzieć trochę o naszym ogródku owocowo-warzywnym. Kiedy się tu sprowadziłyśmy, zrobiłyśmy sobie świetny ogródek z truskawkami i różnymi ziołami. Ale po pewnym czasie drzewa nam zarosły ten teren i zrobiło się dużo cienia. Zgadza się?
Mhm.
I truskawki przestały się tutaj dobrze czuć. Zobaczcie, jak to wygląda. Poziomki mają sucho, rosną w cieniu, pod krzewem winogronowym. Buraczki mają sucho i zacieniony teren. Tak samo z truskawkami.
I tak samo z jagódkami.
Urosła tu piękna, duża aronia, która już owocuje.
Prawda, że tak samo z, jak, z, z tymi? Bo one mają twarde liście.
Niestety, za sucho, za ciemno
Za i za
i za mało miejsca.
i ciemno.
Postanowiłyśmy zrobić sobie taką fajną grządkę warzywną, na której zasiałyśmy różne warzywa
A tutaj domek Golucha.
i pokażemy, jaką zrobiłyśmy skrzynię, w której to wszystko umieściłyśmy. Tak, Maria? Pokażemy, co my tutaj mamy. Wprawdzie nie wszystkie rzeczy tutaj równomiernie rosną. Dzisiaj jest duży upał, więc nie widać jeszcze wszystkiego, co będzie tutaj wschodziło. Są pomidorki, są buraczki i niedawno zasiane marchewki.
Pomidorki. Wczoraj zasiane.
Tak. I co jeszcze było zasiane?
Yy.
Koperek
Ha.
oraz buraczki młodsze.
Ja.
Liczymy na to, że one nie zdechną, tylko nam ładnie urosną. Nie damy rady tego wszystkiego trzymać rękami, więc samo musi to się wzmocnić, tak? A potem jeszcze tą skrzynię pomalujemy ładnie, żeby ładnie wyglądała, tak?
Tata.
I żeby dłużej wytrzymała. Do zobaczenia w następnym odcinku.